Witam serdecznie, ja jestem Corentin. Dzisiejszy odcinek na waszą prośbę będzie poświęcony zespołowi Toleman. Mam nadzieję, że materiał wam się spodoba i zostawicie po sobie łapkę w górę. Natomiast jeżeli chcecie być z materiałami na bieżąco, to subnijcie mój kanał i kliknijcie w dzwonek. A teraz zapraszam do oglądania. Toleman został założony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku przez biznesmena Teda Tolemana. Siedziba ekipy znajdowała się w brytyjskim mieście Witney, niedaleko Oksfordu. Początkowo zespół startował w niższych seriach wyścigowych, takich jak Formuła Ford dwa tysiące czy Formuła dwa. W tej drugiej serii kierowcy Tolemana, Brian Henton i Derek Warwick zajęli dwa pierwsze miejsca w klasyfikacji kierowców. Dzięki temu sukcesowi Ted Toleman postanowił wejść z własnym zespołem do królowej sportów motorowych. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku Toleman zadebiutował w Formule jeden, z tym że brał on udział dopiero od czwartego weekendu, Grand Prix San Marino na torze Imola. Tytularnym sponsorem ekipy została produkująca sprzęt A G D włoska firma Candy. Menadżerem zespołu został Alex Hawkridge. Auto o oznaczeniu T G sto osiemdziesiąt jeden zaprojektował Rory Byrne. Początkowo dostawcą silników miała być Lancia, jednak zespół postanowił zastosować silniki firmy Hart. Ta druga firma dostarczała im silniki w Formule dwa. Kierowcami zostali Brytyjczycy, wspomniani wcześniej Brian Henton i Derek Warwick. Obydwaj zakwalifikowali się do wyścigu tylko raz. Henton do Grand Prix Włoch na torze Monza, gdzie zajął dziesiąte miejsce, a Warwick do Grand Prix U S A, którego nie ukończył. W debiutanckim sezonie Toleman zajął ostatnie miejsce z dorobkiem zero punktów. Te tragiczne wyniki były spowodowane słabym silnikiem Hart oraz zbyt ciężką konstrukcją auta. Co gorsza, tym samym autem kierowcy Tolemana musieli się ścigać w następnym sezonie. Na sezon tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi nowym kolegą zespołowym Dereka Warwicka został debiutant, Włoch Teo Fabi. I tutaj było nieco lepiej, gdyż kierowcy regularnie kwalifikowali się do wyścigów, a podczas Grand Prix Niemiec Derek Warwick był dziesiąty. Ponadto podczas dwóch ostatnich rund sezonu Brytyjczyk korzystał z nowego samochodu o oznaczeniu T G sto osiemdziesiąt trzy. Nic to jednak nie dało, gdyż Toleman ponownie zakończył sezon bez punktów. Na sezon tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci nowym kolegą zespołowym Dereka Warwicka został inny Włoch, Bruno Giacomelli. Budżet Tolemana wzrósł, ponieważ ekipa znalazła wielu sponsorów. Wśród nich były tak znane marki jak Iveco oraz B P. Auto w trakcie sezonu zostało zmodyfikowane, dzięki czemu pod koniec sezonu kierowcy zaczęli punktować. Warwick punktował cztery razy, a podczas rund w R P A i Holandii był czwarty. Bruno Giacomelli punktował tylko raz. Był szósty podczas Grand Prix Europy na torze w Brands Hatch w Wielkiej Brytanii. Ostatecznie na koniec sezonu tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci Toleman zajął dziewiąte miejsce z dorobkiem dziesięciu punktów.
Sezon tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty był najlepszy dla ekipy z Whitney. Początek nie był łatwy, gdyż kierowcy podczas pierwszych rund korzystali ze starych nadwozi. Dopiero od piątej rundy sezonu Grand Prix Francji używali nowych bolidów o oznaczeniu T G sto osiemdziesiąt cztery. Skład kierowców uległ całkowitej zmianie. Numerem jeden został debiutant, przyszła ikona Formuły jeden, dwudziestoczteroletni wówczas Ayrton Senna. Brazylijczyk punktował pięć razy, trzy razy stanął na podium, a na koniec sezonu zajął dziewiąte miejsce w klasyfikacji kierowców. Podczas rundy na ulicach Monte Carlo popisał się fenomenalną jazdą w deszczu. Zajął drugie miejsce, chociaż startował z trzynastego pola. Mógł nawet zwyciężyć, jednak wyścig został przerwany z powodu fatalnych warunków pogodowych, a jego zwycięzcą został późniejszy rywal Senny, Francuz Alain Prost. Z uwagi na to, że kierowcy przejechali krótszy dystans niż siedemdziesiąt pięć procent, przyznano połowę punktów. Na stanowisko kierowcy numer dwa było wiele zmian. Przez większą część sezonu drugim kierowcą Tolemana był były motocyklista, Wenezuelczyk Johnny Cecotto, którego pod koniec sezonu zastępowali Włoch Pierluigi Martini oraz Szwed Stefan Johansson. Tylko ten ostatni zdobył punkty. Był czwarty we Włoszech. Wtedy jednak szwedzki kierowca zastępował Ayrtona Sennę, który bez wiedzy Tolemana podpisał kontrakt z Lotusem na następny sezon. Ostatecznie na koniec sezonu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego Toleman zajął najlepsze w historii siódme miejsce z dorobkiem szesnastu punktów, przy czym Senna zdobył ich aż trzynaście.
Kurwa, wszystko muszę sam robić! Debile pojebane!
Co więcej, podczas treningów przed Grand Prix Wielkiej Brytanii Johnny Cecotto uszkodził samochód do tego stopnia, że złamał obie nogi, a podczas rund w Niemczech, Austrii i Holandii Toleman był zmuszony korzystać tylko z jednego nadwozia. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty był ostatnim z udziałem Tolemana. Z powodu braku umowy na opony brytyjski zespół nie wziął udziału w pierwszych trzech wyścigach. Dopiero gdy Benetton został głównym sponsorem zespołu, Toleman mógł wystartować, gdyż włoska firma odzieżowa kupiła kontrakt na opony Pirelli od zespołu Spirit. Kierowcami zostali dwaj Włosi, Piercarlo Ghinzani oraz ponownie Teo Fabi, który podczas kwalifikacji do Grand Prix Niemiec sensacyjnie wywalczył pole position. Nic to jednak nie dało, gdyż bolid o oznaczeniu T G sto osiemdziesiąt pięć był dużo gorszy od poprzednika. W ostatnim sezonie startów Toleman nie zdobył nawet jednego punktu. Po zakończeniu sezonu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego Benetton kupił Tolemana, przez co w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym do dwa tysiące pierwszego ekipa startowała pod nazwą Benetton Formula. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku siedziba zespołu została przeniesiona do Enstone.
Historia zespołu Toleman łączy się nierozerwalnie z Ayrtonem Senną, bowiem to właśnie w tym zespole debiutował trzykrotny mistrz świata. Brazylijczyk w debiutanckim sezonie zdobył tyle samo punktów dla zespołu, co pozostali kierowcy razem wzięci w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć. To pokazuje, jak wielkie umiejętności posiadał Senna. Warto również pamiętać, że w wyniku dalszych sprzedaży i przekształceń Toleman startuje obecnie pod nazwą Alpine. Na dziś to wszystko. Udostępnijcie ten film znajomym i piszcie w komentarzach, jakie są wasze propozycje na następny odcinek. Dzięki za uwagę i widzimy się wkrótce. Cześć!